Mamy 19. Losowanie samochodu od firmy Domator. Dzisiaj odbywa się to ponownie w Centrum Jana Pawła II. 300 gości, ludzie, którzy z nami kupili, sprzedali nieruchomości. Każda osoba, która kupiła, sprzedała, ma jeden los. Wspaniała impreza, obiad, wiele nagród od licznych sponsorów. I cóż, chciałem bardzo wszystkim uczestnikom imprezy podziękować za przybycie, za to, że kupowali z nami, że sprzedawali z nami. Dzięki temu również, że my zarabiamy pieniądze, jesteśmy w stanie popierać polski biznes i wspomagać Polonię. Wydaje mi się, że atmosfera na sali jest znakomita, ludzie się dobrze bawią, są zadowoleni, bo obiad jest pyszny, a samochód, jak zawsze Mercedes, jest naprawdę cenną nagrodą i jak powiedziałem, jest bardzo dużo dodatkowych nagród od wielu sponsorów.
Bogumiła i Arkadiusz Zjawin. Nabyliśmy i sprzedaliśmy nasze poprzednie kondominium z Kasią Czaplińską, która zagwarantowała doskonały serwis i umożliwiła nam bardzo łatwy zakup i bezstresowy przebieg transakcji. Następnie sprzedaliśmy nasze kondominium i kupiliśmy dom, gdzie Kasia naprawdę postarała się, spędzając bardzo dużo czasu z nami, szukając tego idealnego miejsca, które w końcu udało nam się znaleźć w Etobicoke, pomimo całego zamętu, który dział się na rynku nieruchomości w Toronto. Także dziękujemy jeszcze raz.
Dzień dobry, nazywam się Joanna Pakulska. Wraz z Domator Team kupiliśmy mieszkanie na inwestycje jakiś czas temu i wszystko poszło bardzo sprawnie, bardzo profesjonalnie i bardzo szybko. Jesteśmy bardzo zadowoleni.
Hi, my name is Michelle and Abdul, and we purchased with the Domator team, and we are extremely happy. The service is great, very responsive, so we're entirely happy.
Proszę Państwa, witamy na naszym 19. losowaniu samochodu od Domator Team. Domator Team siedzi tam, wszystkie dziewczyny, wszystkie panie, przepraszam bardzo serdecznie witam. Paul? <laughs> Okay.
So again, now that we've all had some food and some wine or some beer, we're a little bit more relaxed. We'd like to formally welcome you, and we're excited to get this started.
Czy Paul from Mercedes, where are you? Oh, you lost the...
The Mercedes. Okay, I will go to find him and meet. Teraz zaproszę na salę, do mikrofonu Wojtka, który zrobi to. Oh, I just like to introduce to you a very handsome man, probably the most handsome guy from Mercedes we ever had on this room, so please welcome him. Ja powiem po polsku, a Kasia przetłumaczy. Okay, one moment. Paul jest przedstawicielem firmy Mercedes z Oakville. Ja powiedziałem, że najbardziej przystojny przedstawiciel Mercedesa, jaki mi się kiedyś tutaj zdarzył, prawda? Bardzo przystojny. French and Italian. O, piękna mieszanka. Italian i Spanish. Także proszę Państwa, Paul będzie Państwu tłumaczył później na temat trochę samochodu, troszeczkę później, a również ewentualnie on będzie załatwiał sprawy związane z zakupem, z dograniem samochodu, to już o tym też powiemy.
So Paul is our representative from Mercedes Oakville, and he will be your contact person for whoever the lucky person is today who wins the Mercedes. Dare I say it, this is a handsome man that you will be in touch with to arrange for everything.
To na razie Wojtek, jesteś? A Wojtek też, on jest też handsome, też jest bardzo przystojny.
Wojtek is also handsome.
Na początek mam dla Was bardzo dobrą wiadomość. Dla tych wszystkich, którzy boją się, że do zbliżającego się lata nie zdążą schudnąć, nabrać odpowiedniej sylwetki. Otóż podobno, że w tym roku lata nie będzie. Dobry wieczór Państwu. No, ja wiem, spotkaliśmy się dzisiaj tutaj znowu, żeby wylosować samochód, jak co roku, Mercedesa. My zaczynaliśmy jeszcze, znaczy Maciek zaczynał, ja zaczynałem prowadzić te losowania jeszcze, kiedy do wygrania była Honda. Także widocznie lepsi teraz klienci są, prawda?
Okej, to teraz może zróbmy tak, że ci wszyscy w pierwszym rzędzie uznajmy, że to jest komisja sędziowska. Każdy patrzy, że jest uczciwie losowane, że nie wyciągamy losów z kieszeni, z rękawa i rzucamy je nie do bębna, tylko do tamtego pojemnika. A losowania będą dokonywały panie koleżanki z mojego zespołu teamu. I przetłumacz?
So at this point, we'd like to invite members of our team and introduce them to you. Obviously, many of you know them already, but we will do our first draw of 3 ballots that will go into the separate container over there so that everybody can keep careful watch on it and make sure that everything's up, up and up. So they're just coming up to our stage.
I prosimy jakąś taką suspense, taką suspenseful music jakąś masz, jakąś taką, wiesz, jak z Klossa na przykład. Taki tu, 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 tu. Okej? Albo ze szczęki. Okej, to są panie Agnieszka, pani Iwona, pani Dorota.
O, Małgosia, oczywiście ja pamiętam, tylko po prostu tak myślałem. Anna i Marlena. Agnieszka Czaplińska, proszę bardzo, Polska. Polska, Kanada, tak jest. To jest spokojnie, spokojnie. Ale wszystkie żeście wyszły, a ja chciałem po trzy, żeście wchodziły, jest okej. <laughs> Iwona Nowysz, Polska. Polska, Kanada. Dorota Szapowało. Małgorzata Wielądek. Ale głośniej tak, brawa, brawa, brawa. Ania Kowa, Marlena, wszystkie dziewczyny, panie, przepraszam, kazałem mówić do siebie koleżanki, ale nie wiem dlaczego, czy ja coś złego zrobiłem. Zawsze do niej mówię, dziewczyny się nie obrażają, tu mówią oficjalnie, mówcie do nas kolego, koleżanki. Muszę wam osobiście powiedzieć, że wspaniałe dziewczyny, grzeczne, nie biją mnie, naprawdę słuchają.
Koleżanki.
Bardzo je lubię, jakoś ze mną wytrzymują.
Yes, it takes a lot to put up with you, but yes.
Panie. Okej, teraz bym może proponował, że któraś z dziewczyn będzie kręciła tym bębnem. Może Ania albo Agnieszka, o Agnieszka. Ona zawsze lubi trochę pokręcić.
So can we get some suspense going?
Proszę bardzo. Iwona, wyciągniesz jeden los.
So let's take out the first ballot that will go into the finals.
Jeden, one, one, one. Dorota, bardzo proszę, nie bój się, to nie boli.
Our second ballot for the night going into the finals.
O, patrzcie, ten ruch, ten taki pewny rzut do kosza. No, zdenerwowanie na twarzy Małgosi, ale profesjonalizm.
And our third ballot before we take a break that goes into the finals for tonight.
Kiedy byłem małym chłopcem, hej. Wziął mnie ojciec i tak do mnie rzekł. Najważniejsze, co się czuje, słuchaj zawsze głosu serca, hej.
Kręci? Janusz gotowy? Czy się zastanawiasz, czy tak? Pewnym krokiem, tak? O, proszę bardzo, to o tutaj do tego. Brawo, gratulujemy, dziękujemy. Państwo widzieli, jakim pewnym ruchem, jak ładnie to robi?
Ćwiczył w domu. Leszek. Może lewą ręką na wszelki wypadek. No jeden, jeden, jeden. Tak, proszę bardzo. Dziękuję, brawa.
Georgia, Georgia, the whole world through. Just an old sweet song keeps Georgia on my mind. Georgia on my mind.
Chciałbym tutaj poprosić Andrzeja Humora, bardzo proszę. Andrzej, firma Goniec, telewizja Goniec, Gazeta Goniec, kapitalny człowiek, po prostu inteligentny, fajny, dobrze pisze. Kogo jeszcze mam? Agnieszka Kosakowska, reprezentująca firmę ubezpieczeniową. Jakby Państwu się ktoś do samochodu chciał włamać, to proszę bardzo Agnieszki albo do domu. I jeszcze miałem jedną osobę. O, Iwona Sawicka, bardzo proszę. RBC, to jest mój bank, nasz bank. Także Iwona tam zawsze dopisuje parę zer do naszego konta, które możemy przeznaczyć dla sponsorstwa. Zrobisz to, Iwonka, bardzo Cię proszę.
Ready? Okay.
To może najpierw panie Andrzej, tak, tam panią zaczynamy, tak, tak. To, okej. Agnieszka Kosakowska, proszę bardzo. Polska. Tak, z pełnym wyczuciem. Tak, proszę bardzo, wrzućmy tutaj do tego. Panowie widzicie, wrzucamy wszystko uczciwie, tak? Okej. A muzyka to jest ta Różowa Pantera, tak? Ha! To jest właśnie Różowa Pantera, proszę bardzo. O, bardzo dobrze. Iwona, poważny problem, tak? A i firma Goniec, bardzo proszę. O, to jak ten komisarz Clouseau.
Dziękuję bardzo, proszę Państwa. Ja muszę powiedzieć, że też kupiłem swoje mieszkanie lata temu za pośrednictwem Agnieszki i Maćka. Znamy się chyba już prawie 30 lat.
Tak, na pewno.
A jest to firma, która sponsoruje również właśnie media i Maciek reklamuje się u nas, myślę, że od drugiego albo trzeciego miejsca. Coś koło tego. Dziękuję bardzo.
Zawsze lubiłem początki. O, no, wylosuj, wylosuj, bo tam się... Te spojrzenie, ten taki pełne zaangażowanie, to jest super.
Dziękuję bardzo. Raz jeszcze raz. Aha, a teraz na specjalne Państwa życzenie z dalekiego kraju, z samej południowej Mississaugi, specjalnie DJ Jack. Ćwiczyłem, żeby Jack. Dobrze.
Ha! Dobry wieczór Państwu, dobry wieczór. Witam serdecznie wszystkich. DJ Taki, nasza telewizja, very, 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 bardzo, bardzo, bardzo późne Polka Show. Oczywiście nie mogło nas zabraknąć z naszymi kamerami, gdy dzieją się rzeczy tak wielkie i niesłychane, jak losowanie Mercedesa ufundowanego przez Domator Team i Maćka Czaplińskiego. I każdy z Was wierzy, że dzisiaj wygra tego Mercedesa. I bardzo dobrze, bo wiara ponoć góry przenosi do Mahometa, czy jakoś tam to podobnie było, już nie pamiętam. I ja nie wiem, jak jesteśmy już przy temacie, to muszę wam powiedzieć, że nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę z tego, że my żyjemy w najbardziej wyznaniowym kraju na świecie, jakim jest Kanada. Kanada jako jedyny kraj na świecie prowadzi ewidencję grzechu, szczególnie grzechu pierworodnego. Każdy obywatel Kanady zaraz po urodzeniu dostaje tak zwany SIN number, czyli numer swojego grzechu pierworodnego. I słuchajcie, jak jesteśmy już przy temacie, to ja ostatnio zrobiłem wielkie odkrycie teologiczne. Sam zrobiłem to. Mianowicie odkryłem twarz Boga. Tak zwany Facebook. Słuchajcie, to jest największa wspólnota wyznaniowa na świecie. Przeciętny proboszcz nie jest w stanie zagonić przeciętnego parafianina raz w roku do spowiedzi. Tam się wszyscy spowiadają od rana do wieczora. Kilka razy dziennie. Kiedy wstali? Że spali, z kim spali, źle spali, co jedli, co nie jedli, słuchajcie. Kto się załatwił, kogo załatwił, kto miał sraczkę, kto miał zatwardzienie. A wszystko to udokumentowane wspaniałymi selfociami z tym zatwardnieniem i z tym rozwolnieniem włącznie. Słuchajcie, my żyjemy w takim świecie, że bez internetu już się nie da po prostu żyć. Ostatnio bez tego Facebooka. Ostatnio znajomy, wysiadł mu internet, to biedak musiał iść z talerzem do znajomych i do sąsiadów, żeby im pokazać, co miał na obiad, no.
I słuchajcie, my żyjemy w takim świecie tego internetu i tej telefonii komórkowej, jesteśmy tak ogarnięci tym wszystkim. Taki dowcip mi się przypomniał, jak małżeństwo leży w łóżku i on mówi tak: kochanie, tak chciałbym cię teraz przytulić, pocałować i kochać się z tobą. A ta żona się tak odwraca do niego i mówi: ale tak strasznie mnie głowa boli i taka jestem zmęczona. A on ją tak pogłaskał po tej bolącej główce i mówi: śpi, śpi, ja przez telefon rozmawiam. Muzyka!
Proszę Państwa, Raptorsi chyba są teraz na oczach i na ustach wszystkich, także nawet ja sobie pozwoliłem. Skoro jak finał, to finał. U nich finał, u nas finał. Dlaczego nie? Także wszystkich, myślę, panów, panie, szczególnie nawet moja żona ogląda ze mną mecze. Po prostu naprawdę, jak to się mówi, zachęcam do oglądania następnego meczu w niedzielę. Ponoć jeden z wielkich polityków światowych, nie będę wspominał, który, ale bardzo, bardzo znany, odwiedzi Toronto właśnie na niedzielny mecz. I myślę, że Państwo będziecie dumni, bo ta drużyna, tak jak słyszałem osobę, która nie chce się ujawniać, ale jest blisko tej drużyny, twierdzi, że połowa Ameryki praktycznie mówiąc kibicuje Toronto. Nie wcale właśnie amerykańskiemu zespołowi, tylko zespołowi z Toronto. Także go Raptors, go! Wszystkich Państwa proszę o klaski na finał. Okay, ja chciałem zaprosić na scenę cały team. Paul, you will be drawing the first one. Wait a moment. Suspense music, proszę bardzo. A, może byśmy tak. O. Uwaga, to jest moment prawdy i Paul będzie ciągnął pierwszy los. Komisja obserwuje? Tak? Wszyscy widzą? Tak, bardzo proszę. Okej. Zaraz otworzymy. Jest też taka sytuacja, że tu dużo ludzi ma po dwa losy, albo czasami po trzy, także jak ktoś swoje nazwisko tu zobaczy, czy tu usłyszy, jeszcze ma zawsze szansę, prawda? Bo nie wiemy, kto tam jest dalej. Uwaga! Barbara i Krzysztof Karpiński. Macie 18 lat? 20 lat, okej, no to może być. To zatrzymujemy, dobrze? A, ty weź, teraz ty ciągniesz następny los. Uwaga, muzyka.
Uwaga. Anna i Sławek Gruszczyński.
So what you're getting is actually a very lovely gift. It's a family photo session from M&M Photography and a $150 Visa gift card to buy perhaps an outfit for your photo session.
Ja wiem, ja wiem, ja wiem. Dziękuję bardzo, Sławek. Można. Mariusz Wiercioch. I wiesz, musiał teraz wyciągnąć następny los. Muzyczka. Jeden, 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 jeden. A to może... Uwaga. Caroline and Rafał Sitko. Soczki znowu fundowane przez prawnika pana Eda Nakona. Ok, następny proszę tam pomieszać. Ok. Nina i Edward i Rafał Kuś. Coś tak się rozbijam tutaj. Jolanta i Łukasz Robak. Zapomniałem dodać, ufundowany przez firmę Avanti Surveying. Krzysztof Pleśniewicz, Joanna Kowalik tam siedzą. Proszę Państwa, dlaczego ta firma jest tak ważna? Jak Państwo chcecie wiedzieć, jaka duża Wasza działka, co do centymetra czy do pół centymetra, bo sąsiad na przykład coś tam Wam buduje za płotem, proszę się do nich zwrócić, mogą to sprawdzić, mogą, budujecie domy. Połowa wszystkich builderów to zamawiają u nich surveje, także bardzo znana firma, ja sam korzystam z ich usług. Ok, dziękuję bardzo i losujemy następny. O, to już tylko ostatnie trzy losy. Oho. Małgorzata Mierzwiński. No I teraz są... No, okej, dobrze, już nie chciałem mówić o mieszaniu. Małgorzata Mierzwińska. Ale może któryś z panów pomoże pani taką buteleczkę może podnieść. 20 lat, jak to robimy, to nigdy się nie zdarzyło, żeby ktoś wygrał dwa razy. Także po prostu gratulujemy. Naprawdę było to dla mnie też niesamowite przeżycie. Wyciąg tak. Okej, Irena, pomieszaj tam, pomieszaj, pomieszaj, bo może... Czary mary, tak? No i teraz ty otworzysz i przeczytasz. Ja nie chcę... Uwaga. Aha, a może opowiesz najpierw, jak się jeździ samochodem? <laughs> Okej.
Więc pierwsze szczęśliwcem, który odjedzie dzisiaj samochodem, jest pan Tomasz. Ilu mamy panów Tomaszów na sali? Pan Tomasz Schmidt.
W imieniu Domator Team to przekażesz to Tomaszowi. Okej. Ale okej, cieszy, znaczy to nie wiem, to trudno powiedzieć. <laughs>
Mogę powiedzieć, że Tomasz tylko ma dostać 4 koła, a reszta jest moja.
A, no to dobra spółka. Okej. Okej, to ponieważ to by i tak Tomasz jeździł, albo nie wiem, jakiegoś miał koła, to tutaj ja wiem <laughs> oczywiście. Tu mamy taką, to też się po raz pierwszy zdarzyło, że nie ma zwycięzcy na sali, jest przedstawiciel, no ale cóż, dzisiaj stawiamy nowe rekordy. A tutaj od firmy Techman Flooring jest pierwsze $100 benzyny na zakupiony, znaczy wygrany samochód. Także zawsze to pomoże w spłatach, to też proszę Tomaszowi przekazać. Okej. My za chwileczkę po...
Dziękuję w imieniu kolegi za główną nagrodę. Za niedługi czas powiadomię go o tej głównej wygranej. Bardzo się cieszymy obydwoje.